Hola amigos, jestem Miguel Bravo. Dzisiejszy przepis będzie na podwójnym gazie.
No i również jest to ekstra rzecz.
Prezentuję Wam mój sposób na solomillo al whisky. Soczysta polędwiczka wieprzowa w sosie whisky z dodatkiem wiosennych grillowanych szparagów i kalafior romanesco. Idziemy ze składnikami? Vamos! Ten przepis urodził się w Sewilli, stolicy Andaluzji na południowej Hiszpanii. Pomimo nazwa, oryginalny przepis nie zawiera whisky, tylko brandy. Jedno i drugo prawie to samo, no.
Nie, bo whisky jest lepsze.
Brandy to ma aromaty, bukiet, coś tam.
To dania króluje w andaluzyjskich kuchniach i wszystkich bar tapas od lat 60., od kiedy francuska kuchnia była na topie i miała mocny wpływ na hiszpańską gastronomię. Wtedy narodził się trend właśnie na podawanie polędwiczki z dwie najpopularniejsze sosy. Dzisiejsze sosem whisky, a jeszcze sosem takim śmietanowym z dodatkiem Roquefort. To co, gotujemy? Vamos a la cocina! Zaczynamy od przygotowania sosu, bo tak najdłużej się robi. To będzie tak powoli pirkał i się redukował. W międzyczasie będziemy przygotowywać resztę składników. Jest to rodzaj francuskiego sosu, tak zwany española, który polega na zasmażce sprażonej mąki z dodatkiem mocnego bulionu mięsnego. Posiekamy drobno cebulę i czosnek. Ścieramy na drobnej tarce skórkę z cytryny, ale delikatnie, bez białego. Dodajemy oliwa na patelnię i przesmażymy cebulę z czosnkiem, aż się delikatnie przeszkli. Dodajemy mąkę i porządnie wymieszamy, aż się wszystko połączy. I przesmażymy około 4-5 minut, aż mąka z tego zasmażka zaczyna nabierać taki ciemniejszy kolor. Wtedy dolewaj whisky, jeśli nie wypiłeś. Wtedy dolewamy whisky i niech się pali tego alkoholu. Flambirowanie, tak jak ja zrobiłem, tak naprawdę nie jest wymagane. Możecie w bezpieczniejszy sposób odstawić patelnię z ognia, zgasić go, dodać wtedy whisky i stawiać z powrotem na wolnym ogniu, aż się alkoholu odparowuje. Kiedy alkohol odparował, dodajemy bulionu mięsnego, mieszamy porządnie i zagotujemy około minuta. Wtedy dolewamy sok cytryna i zagotujemy na małym ogniu, tak żeby ten sos się odparował tak do 1/3 objętości. Żeby zdobyć ciemniejszego koloru, jeśli bulion Wam jest trochę, tak jak mój, <laughs> nie za bardzo barwiony, to możecie odrobinę sosu sojowego dodać, które daje też słoność i koloru. Redukujemy sosu do gęstej konsystencji, a jak wiemy, że już jest gotowa, bo zaczyna się tak ładnie lepić do łyżki.
No, wiecie, czuję się tutaj jak misiu, którego właśnie zaproszono do pasieki.
Działamy dalej z polędwiczką. Ta, co ja używam, to jest ze świni rasy iberyjskiej hodowana na wolność. Dlatego ma taki ciemniejszy kolor mięsa, podobny do dziczyzny. Ale ten przepis zazwyczaj jest przygotowany z mięsa z białej świni. Także spokojnie, wystarczy jechać do sklepu po polędwiczka zwykła, nie musicie przyjechać do Hiszpanii po takie rarytasy. Najpierw należy oczyścić polędwiczki bardzo dokładnie z otaczających błonek. No, ale jak? Wystarczy wbijać nóż pod błonkę i delikatnym kątem do niej naciąć tak, żeby tracić jak najmniej mięsa. Zdejmujemy najgrubsze przeroście tłuszczu, te takie najmniejsze to są fajne. To chodzi o to, żeby nie znaleźć jakichś tam kawałki smalców polędwiczki, bo to jednak chudego mięsa. I tak samo zrobimy z drugą stroną. Skrawki nie trzeba wywalić. Skrawki po oczyszczeniu nie trzeba wywalić. Można ich wykorzystać na przykład do bulionu albo do robienia sosu pieczeniowego. Ja osobiście wolę ją smażyć w całości, dlatego że jest mniej przekręcania, łatwiej się porcjuje, no i można ładniejsze elementy wykroić, tak żeby to prezentować. Polędwiczki zamarynujemy tylko solą i pieprzu, bez przesadnie z jakiejś tam przyprawy szalonej. Nie, nie, nie. Sól, pieprz wystarczy. Dodajemy odrobinę oleju i smarujemy, masując bardzo delikatnie po całej powierzchni. Na bardzo gorącą patelnię grillową albo na bardzo gorącym ruszt nakładamy polędwiczki i nie ruszamy, dopóki nie nabierają ten piękny złoty kolor od kraty. To jest bardzo ważny krok, żeby uzyskać reakcję Maillard w mięsie i nabierały taki wyrazisty, pyszny smak grillowy. Nie chodzi tu tylko o estetyczny wygląd, ale też i o smak, który osiągniemy bardzo wyrazisty dzięki reakcji Maillard. Grillujemy około 2-3 minuty z każdej strony. Grillujemy w 4 stron do ulubionego stopnia wysmażenia. Co prawda odradzam bardzo wysmażone polędwiczki, ponieważ staną się suche. Najlepsza temperatura w środku mięsa to jest około 62 stopni, ale żeby to zmierzyć, trzeba sonda. Rzadko kto to ma takie sprzęty w domu. A, i nie wolno kłuć mięsa, żeby zobaczyć, jak ona jest w środku, czy różowa, czy nie, bo wtedy naprawdę traci dużo tych płynów, które ma w środku i zostanie w końcu sucha. Pokażę Wam świetny trik, tak jak za pomocą ręka możemy zdobyć efekt jak sonda. Łączymy ze sobą te dwa palce, czyli kciuk i wskazujący. W tym sposobem, widzicie?
Dotykamy mięsień pod kciukiem i napięcie, które wyczuwamy, będzie porównywalne do mięsa w niskim stopniu wysmażenia. W przypadku polędwiczka to znaczy, że będzie surowa. Teraz to samo zrobimy, łącząc palec środkowy z kciukiem. W ten sam sposób. Sprawdzamy, jak bardzo napięty jest mięsień i opór, który wyczuwamy, będzie porównywalny do mięsa o średnim stopniu wysmażenia. Napięcia, które wyczuwamy, łącząc ten palec, jak to, palec serdecznie z kciukiem, to będzie porównywalne do mięsa o wyższym stopniu wysmażenia. Do polędwiczka ten stopień będzie idealny, tak żeby była leciutka różowa i mega soczysta. A łącząc ten mniejszy palec z kciukiem, napięcia, które wyczuwamy, to będzie porównywalne do podeszwa do butów. Więc nie polecam, odradzam tego, bo naprawdę będzie potrzebne dużo sosu, żeby tego mięso jeść. Prawda, że proste? Łącząc tylko palce, to mamy sonda w ręku. Grillujemy, aż będą gotowe i odstawiamy na blaszce, przykrywamy folią i zostawiamy na odpoczynku około 6 minut. Ten krok jest koniecznie wymagany, jeśli chcecie zobaczyć, jak ona zostanie mega soczysta, super mokra i idealnie miękka.
Koniecznie potrzebne. Pychota.
Przygotowujemy teraz szparagi, ale najpierw trzeba się pozbyć tą twardawej części, która jest na dno. Wystarczy połamać, a tam gdzie się połamie, to będzie rozdzielone tą miękka część od tej twardawej, które możemy wykorzystać do bulionu. Nam interesuje tą miękka. Kalafior romanesco rozdzielimy na mniejsze części. Tak nacinając tej korzenia w tych drzewek, jak to ja nazywam, to zdobimy takie elementy ładne w podobnym rozmiarze. Lekko podgotujemy warzywa w wodzie albo najlepiej na parze. Wtedy te warzywa zostaną bardziej chrupkie, jędrne, a smak się nie spłucze z wodą. Wystarczy takich podgotować około 8, maksymalnie 10 minut, żeby one były mięciutkie. Ale najlepiej zawsze sprawdzać, bo te czasy nie zawsze są dokładne, wbijając nóż do środka. Jeśli się łatwiej wbija, to znaczy, że możemy zdjąć, wystudzić w zimnej wodzie i wtedy będziemy mogli grillować w momencie serwowania. Potem przed podaniem grillujemy na patelniu grillową albo na rusztu, aż nabierają taki piękny brązowy kolor. I listo! Pokroimy polędwiczka w ładne elementy i zobacz, jaki to jest mokre i soczysty. I listo! Czas nakładać piękne dania. Venga, vamos!
Takie pyszne danie, jeszcze takie ładne podanie, to zaskoczy waszych gości w każdej okazji. Czy to będzie zwykły grill, obiad rodzinny, czy po prostu przyjęcia, komunia, albo na romantyczną kolację. Naprawdę będzie strzał w dziesiątkę.
To piątka.
Dziękuję za oglądanie i już prawie tych 200 subskrybentów, co jesteśmy w kanale. Wiem, że cierpliwie czekaliście, ażby było nowego filmik, ale cała przeprowadzka z Hiszpanii z powrotem do Polski, skąd już jesteśmy, to trochę nam zajęło, praca, nie tłumaczę się. W każdym razie nagrałem dużo filmiki, dzisiaj się Wam, mam nadzieję, że się spodobał, a jeśli nie jesteś jeszcze zasubskrybowany, zasubskrybuj nas i czekaj na kolejny odcinku. Dziękuję, muchas gracias y hasta la vista.